Witajcie w Niecodzienniku. Niecodziennie, a zazwyczaj w środy rozmawiamy z naszymi gośćmi audycji Zaprojektuj swoje życie i nie tylko o ich pomysłach, lifehackach i prostych rzeczach, ale też i trudnych, których używają. Dzisiaj Tytus Gołas nam opowie o tym, jak odkrył tak naprawdę budując firmę, że są różne typy osobowości, jak stosuje metodologię kolorów i tak naprawdę w czym ci to pomogło, tak?
Wiesz co, no przede wszystkim zrozumieniu, że inni też mają rację i działają w trochę inny sposób, ale to nie.
Czyli mogłeś zobaczyć siebie w innym odbiciu, tak?
Tak, na przykład jesteś w grupie ludzi i powiedzmy siedzisz, wiesz, są cztery, wiesz, powiedzmy są cztery typy, czyli jest typ czerwony, bardzo taki.
Może dla tych, co nie wiedzą, tak nieprofesjonalnie zdefiniujesz te typy.
Tak, właśnie chcę taką. Tak. Bardzo szybko działa, bardzo szybko podejmuje decyzje.
I to jesteś ty.
Tak, na przykład jak piszesz maila do takiej osoby, to ona odpowiada zazwyczaj tak, nie i wiesz, jakby jest bardzo taka bezpośrednia w komunikacji. Następnie masz typ żółty, taki wiesz, to jest osoba, która ci powie, co będzie w przeciągu następnych 10 lat, a nie jest w stanie ci powiedzieć, co trzeba zrobić, wiesz, w przeciągu kilku najbliższych dni.
Czyli ma długodystansową wizję, tak?
Bardzo relacyjna, dużo, wiesz, dużo opowiada, dużo mówi, zazwyczaj lubi opowiadać o sobie i tak dalej. Następnie typ zielony, którego jest de facto najwięcej. To są osoby, dla których relacje są najważniejsze, więc one totalnie nie wchodzą, wiesz, w jakieś tam spory, totalnie nie starają się jakieś tam rzeczy, wiesz, jakieś tam rzeczy wyjaśniać, szczególnie na forum. Muszą być.
Ale pilnują, żeby grupa była dobrze współpracująca, tak?
Tak. Tak. Nie lubią zmian, w sensie to są te osoby, gdy są zmiany wprowadzone w firmie, to one de facto nie powiedzą tego, ej, jest jakaś zmiana, tylko wiesz, będą tam bardziej o tym opowiadać na korytarzu i to też nie będą mówić z jakiejś tam złości, tylko one się po prostu boją zmian, nie lubią zmian.
Mhm.
A ostatni typ to jest typ niebieski, analityczny, taki bardzo mocno, to jest osoba, która najczęściej bardzo mało mówi, ją można rozpoznać, że na przykład jak mamy otoczenie, to ona zazwyczaj siedzi, mało się odzywa, ma bardzo bogate życie wewnętrzne, jest bardzo dobrze też przygotowana do wszystkiego, na zasadzie, że ciężko, ciężko ją zagiąć i zazwyczaj jak się wypowiada, to wiesz, że przemyślała sobie to dziesiątki, dziesiątki, dziesiątki razy.
Mhm. O typach można dużo więcej przeczytać w internecie i są książki.
Dużo. Oczywiście to jest.
My mówimy o praktycznej twoich tym.
Tak.
Jak odkryłeś, że coś takiego jest jako lider? Bo rozumiem, że to w pewnym momencie do ciebie przyszło, tak?
Tak. Na początku obejrzałem jedno nagranie na TEDxie, z chęcią ci je podeślę.
Mhm. To możemy podlinkować na dole.
Podlinkować, tak. Następnie przeczytałem jedną, drugą książkę na ten temat i tak zacząłem też obserwować, wiesz, jakby to też jest takie ćwiczenie na co dzień, na zasadzie, że z kimś rozmawiasz, to jesteś w stanie mniej więcej wydedukować, jakim typem jest ta osoba.
I odkryłeś, że ludzie są różni, co ci pomogło jako liderowi?
Ludzie. Pomogło, wiesz, bo doszło do mnie przede wszystkim, że ja nie jestem najmądrzejszy. <laughs> Może to jest za dużo powiedziane, ale chodzi o to, że <laughs> Znaczy, tak w sumie nie, totalnie nie, totalnie nie.
A jesteś najmądrzejszy?
I jakby chodzi o to, że to, że ktoś robi coś wolno, to często jest o wiele lepiej. Na zasadzie nie chciałbyś mieć na przykład, nie wiem, nie chciałbyś, żeby tacy goście jak ja budowali rakiety kosmiczne, bo pewnie byłyby, wiesz, posklejane na taśmę, wiesz, i tak dalej.
Ona może by doleciała, ale niekoniecznie wróciła, tak?
Tak, więc to jest totalnie, wiesz, ale na przykład też nie chcesz z drugiej strony, żeby liderem też była osoba, która jest mocno flegmatyczna i mocno na przykład podejmuje decyzje dopiero, wiesz, po kilku, wiesz, coś się wydarzy, wydarzy się akcja i ona dopiero na przykład po kilku, wiesz, po kilku miesiącach reaguje na tą akcję.
To jak budujesz zespoły? Mieszasz te typy osobowości, czy...
Przede wszystkim staram się zrozumieć, kto jakim typem jest. Staram się zrozumieć, czy są pewne rzeczy do wypracowania, czyli przykładowo jak mamy typ niebieski, tam egzekucja jest często problemem, więc i to też jest tak, że nie ma ludzi, którzy są jednokolorowi, znaczy są ludzie, którzy są jednokolorowi, ale większość to są jednak mieszane, więc i ludzie też jakby balansują na tych różnych, tak.
Mhm. Mhm. I te kolory mają różną intensywność, tak bym to nazwał.
Tak, ja na przykład jestem czerwony, ale też mam domieszkę niebieskiego i wydaje mi się, że jeszcze mam gdzieś tam jakąś tam mocno, mocno, mocno gdzieś tam relacyjną, co nie?
Mhm.
Więc jesteś w stanie na tym balansować. No i no przede wszystkim tak, a druga rzecz tak, jak projektuję nowe zespoły, jak myślimy na temat nowych zespołów, to nawet wiesz, w profilu rekrutacyjnym staramy się mieć jakieś tam swoje preferencje, bo to też nie jest tak, że jak trafiam się na przykład świetny niebieski na stanowisko czerwonego, to też nie jest tak, że nie weźmiemy tej osoby, tylko zastanowimy się, czy ona nie będzie miała, wiesz, problemu z wykonywaniem jakichś takich zadań. W startupach, co jest ciekawe, według mnie ciężko zatrudniać przy pierwszych 5-10 osobach osoby typowo, typowo zielone, w sensie, bo wiesz, startup to jest tak,
Mhm. No potrzebujesz dużo osób, które będzie szybko podejmowało decyzje, tak?
tak, dokładnie, szybko decyzje, nie będzie się bała zmian, będzie radykalnie szczera ze sobą.
No tam nie ma miejsca na banie się zmian, bo startup jest jedną wielką zmianą, tak?
Co tydzień, co tydzień, więc jakby wiem na przykład, że kiedyś robiłem ten błąd, że niektóre zespoły były budowane w sposób oparty o osoby zielone, które miały niesamowitą ekspertyzę, ale jakby, które jakby nie potrafiły jakby zmieniać, wiesz, i na przykład tego na pewno już nie będę robił.
Mhm.
Też jakby dyskusja ludzi, na przykład jak piszę maile, to wiesz, zastanawiam się, do kogo piszę maile, w sensie jak piszę maile, to czy rozmawiam z kimś, to na przykład
Czyli nie odpowiadasz ok, nie.
osobie czerwonej tak odpowiem, ale osobie, wiem, że ktoś ma inną osobowość, to staram się, wiesz, mocno, mocno czasami dodać ten taki element empatii, czy takiej, wiesz, relacji, że cześć, fajnie, że piszesz do mnie tego maila, dzięki, dzięki, i tam dopiero dam wtedy tą swoją odpowiedź, nie?
Tak, ja nie używam więcej niż 4 słów w odpowiadaniu na maile. Kiedyś zresztą to wywołało straszną burzę, którą tam opublikowałem na Facebooku, ale potem zdjąłem posta, bo ktoś mnie zwyzywał za to, że nie potrafię się komunikować. Nie napisałem dzień dobry i do widzenia. Więc absolutnie rozumiem ten moment. Takich testów jest więcej oczywiście, bo mamy testy Gallupa, mamy Myers-Briggs i bardzo dużo.
Tak, jest Gallupa, tak.
To było dla ciebie odkryciem w pewnym sensie, ale rozumiem, że wdrażacie to jako część kultury i wszyscy o tym otwarcie rozmawiają w organizacji, czy to jest tylko twoje własne narzędzie?
Tak. No, inaczej, to nie jest jakiś taki standard organizacyjny, że każdy mówi, ej, przeczytaj tą książkę. Te książki są w biblioteczce, każdy może się zapoznać, ale
Ale rozmawiacie o tym, jak jest jakaś tam bariera komunikacyjna?
w naszym management teamie totalnie, w sensie każdy przeczytał tę książkę i jakby opieramy się w rekrutacjach tak samo.
Mhm.
Jak jest rekrutacja, to staramy się mniej więcej wydedukować, kto jaki ma typ osobowości, bo
A to wpływa na waszą decyzję rekrutacyjną wtedy?
wiesz co, nie zdarzyło się tak, żeby wpłynęło, ale na pewno daje nam pewne, wiesz, na pewno pozwala nam rozwijać tę osobę na przyszłość.
Okej.
W sensie wiemy mniej więcej,
Jak jej pomóc, żeby się rozwijała?
jak onboarding powinien wyglądać, jak powinny wyglądać następne, wiesz, etapy. Inaczej trochę wdrażasz osobę, wiesz, żeby też była, wiesz, totalna jasność. To kompetencyjnie te osoby bardzo często się nie różnią od siebie, w sensie, bo na przykład czerwony osobowości, tak, na przykład, wiesz, ja działam szybko, ale czasami działam niedokładnie, ale osoba niebieska działa wolniej, ale działa bardzo dokładnie i wiesz, i to po prostu trzeba, to jest trochę jak z takimi klockami i jakby trzeba wiedzieć, gdzie jakby, wiesz, jakie zadania będą najlepsze dla tej osoby.
To jest mówimy o osobowościach. No jak ja robię posty, to staram się ich nie postować i wysłać do zespołu. Jak nie zdążę, to i tak potem dostaję wiadomość, tutaj brakuje przecinka, tutaj brakuje on i coś jeszcze, tak?
Tak, tak.
No bo ja piszę.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. A wiesz, a gdybyś nie miał w zespole osoby, która jest trochę inna niż ty, to pewnie wiesz, no pewnie byś miał opinię takiego gościa, który kurczę, tak, niestety.
Który nie potrafi pisać, tak? <laughs> Na szczęście to jest audycja mówiona i słuchana, więc nie.
Tak.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ci również.
Jeżeli myślicie o testach osobowościowych, to zamieścimy linka do TEDxa, o którym Tytus mówił, ale ten temat generalnie warto poeksplorować. To nie jest tak proste, jak powiedzieliśmy, ale jest to bardzo ciekawa rzecz, przygotowując się do zarządzania w firmie, czy też będąc w firmie, rozumiejąc, w jakich grupach pracujecie. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ci również.
Niecodziennie w Niecodzienniku. Zapraszamy jak co tydzień w środę.